W Civilu oprócz projektowania dróg możemy też projektować linie kolejowe. Mam przygotowane tutaj dwie osie. W właściwościach możemy sprawdzić, że mają ustawiony typ kolej. Dzięki temu po zaznaczeniu takiej osi mamy do dyspozycji narzędzia przydatne przy projektowaniu kolei i spróbujemy stworzyć teraz przejście zwrotnicowe między dwoma torami. Wybieram przejście zwrotnicowe, utwórz przejście. Wybieramy główną linię trasowania, następnie drugą linię trasowania, pikietę początku rozjazdu, kierunek przejścia do przodu, czyli w kierunku rosnącego kilometraża, nazwa linii trasowania, która powstanie na połączeniu między tymi dwoma liniami i dalej wybieramy z rozwijalnej listy interesujący nas typ rozjazdu. Rozjazdu pierwszego, rozjazdu drugiego. Klikamy OK. Program wstawił nam dwa rozjazdy z linią trasowania od początku jednego rozjazdu do początku drugiego rozjazdu.